Cześć, dzisiaj gra twórców Time Shifta, czyli strzelanina T P P. Gra nam opowiada historię gliniarza Davida Russella oraz jego kompana, który poszukuje swojej córki w świecie zaatakowanym przez człekokształtnych kosmitów luchadorów. Yy, można by powiedzieć, że jest to sztampowe, oklepane, ale diabeł tkwi w szczegółach i dla osoby, która ukończy grę, może być ciekawe zakończenie. Gra jawnie wzoruje się na Gears of War, yy, dlatego porównania w wielu czasopismach są nie bez powodu, zaczynając od broni, kończąc na menu wyboru oraz osłonach. Yy, gra wygląda trochę jak Gears of War. Yy, taki trochę uboższy, gdzie na początku władowali trochę pieniędzy, a wraz z dalszym etapem gry jest coraz gorzej, szczególnie jeżeli chodzi o mechanikę i błędy występujące. Mamy następujący błąd, gdzie mamy dotrzeć do pewnego punktu, docieramy do niego i oczywiście się nic nie uruchamia. Musimy od, od poprzedniego checkpointa sobie uruchomić grę. Albo nasz przyjaciel, z którym gramy z komputerem, nie chce podejść do punktu, przez co nie uruchamia się animacja. Mogą wkurzać także różne sekwencje, na przykład przeskakiwanie z półki na półkę. Tylko dlatego nie możemy tego zrobić, ponieważ nie doszliśmy do pewnego y, momentu. Mamy całą szerokość półki i możemy tylko zejść w jednym konkretnym miejscu, co może irytować. Może także irytować poziom trudności niektórych bossów, gdzie nie jest to do końca zbalansowane. Przyznam się bez bicia, że ostatniego bossa musiałem zcheatować, dlatego że przez y, inteligencję, bardzo wysoką inteligencję naszego komputera, nie mogłem go zabić, dlatego że on w niego nie strzelał. I to może być irytujące strasznie w niektórych momentach, gdzie na przykład walczymy z bossem, a nasz kompan stoi sobie i ginie co chwilę. Potrafi wejść w tego bossa, zginąć, my chcemy mu pomóc i w tym momencie my giniemy. Albo animacja e, upadku. Upadamy i zanim my wstaniemy, przeciwnik zdąży podejść i nas po prostu dobić, gdzie mamy zmarnowane jakieś dwadzieścia sekund. I jeżeli to pomnożymy razy kilka razy, bo musimy powtórzyć etap, to jest naprawdę wkurwiające.
Give me a boost.
Hey, Davis. You know, I never really thought about why you helped me get on the force. Wasn't exactly a good Samaritan. People can change.
Wspomniałem o mechanice upadku, ale można także finiszować przeciwników, co się dowiedziałem dopiero pod koniec gry, dlatego że przypadkiem przeciwnik leżał i mogłem go sfiniszować. Nie wygląda to imponująco i raczej nie zachęca. Wolałem tradycyjnie zastrzelić go, bądź się pobawić graplingiem, który jest jakby clue całej gry. Można oczywiście zmniejszać grawitację oraz zwiększać grawitację, przez co e, urozmaica to zabawę, a czasem i przeszkadza, dlatego że nie każdy element możemy podnosić. E, na przykład mamy pewien samochód, który stoi przed nami. Gra nam pokazuje, że możemy go podnieść, ale jak już samochód stoi obok inny, to już go nie podniesiemy, co może trochę irytować. Yy, korytarzowa gra, yy, pełna skryptów i filmików, co może strasznie irytować. Idziesz, filmik, po czym idziesz pięć metrów dalej i znowu filmik. Jakby nie mogli tego jakoś połączyć normalnie. Yy, I tak jest w pewien, w pewnym fragmencie gry, tak jest co chwilę. Ale tak to poza tym jest super.
Give it a whirl.
Muzycznie gra stoi na poziomie chodnika. Nie zauważyłem, żeby mi jakoś przeszkadzała. Zorientowałem się w paru momentach, że w ogóle jest. Jeżeli chodzi o voice acting, to jest moim zdaniem dobrze dobrany. Nie ma niestety polskiego dubbingu, nie ma polskich napisów, są tylko angielskie napisy. I ze względów takich, że nie za bardzo można czasem zrozumieć, co mówią po angielsku, warto sobie je włączyć. Można także grać po sieci. Mnie osobiście nie dało, nie, nie miałem tego szczęścia znaleźć jakichś graczy, którzy <laughs> chcieliby grać w tą grę. Można także grać po, po lanie, ale niestety nikt nie ma tej gry. Co mnie raczej nie dziwi. Jeżeli ta gra miałaby kosztować, nie wiem, kilka złotych, to z chęcią bym ją kupił, ale niestety kupiłem ją podczas premiery i nie miałem czasu przejść i uważam, że najlepiej to bym dalej nie chciał mieć tego czasu, żeby ją przejść. Mimo wszystko, jeżeli ta gra stanieje do kilku, nie wiem, dwudziestu złotych albo będzie jakiś dodatek do gazety, bądź nawet za darmo ją dadzą <laughs> do jakiejś innej gry, to warto ją sobie załatwić. W innym przypadku może strasznie nas, nas boleć portfel oraz głowa od przeklinania podczas gry. To by było na tyle z tej strony, mówi Vuhaj, łycha.